Witajcie serdecznie, dziś opowiem o translatorze Vasco Q1. 4,5 roku temu testowałem Vasco Translator M3. Sprzęt z założenia, jeśli chodzi o zastosowanie, taki sam jak model Q1, natomiast w większości aspektów był jednak zupełnie inny niż ten najnowszy model. Powiem Wam, że patrzyłem jednym okiem, jak Vasco poradzi sobie przez te wszystkie lata na rynku i widzę, że skoro firma wypuszcza kolejny, dużo bardziej rozbudowany model, no to oznacza, że jest po prostu zapotrzebowanie na takie urządzenia i w związku z tym, moim zdaniem, warto mu się przyjrzeć. Vasco Q1 wygląda jak smartfon sprzed 15, może nawet 20 lat. Jest niewielki, zgrabny, fajnie leży w dłoni. Składa się jakby z dwóch elementów. Trochę jakby do obudowy został doklejony ekran i powiem Wam szczerze, że nie wiem, jak odbiorą go młodsze osoby, ale u mnie taki wygląd budzi tak naprawdę same pozytywne skojarzenia. Wiadomo, z sentymentu. Skojarzenia z czasami, kiedy telefony zaciekawiały wyglądem, kiedy producenci nie bali się pokazywać nam swoich odważnych, bardziej lub mniej eksperymentów. Ekran w tym sprzęcie ma 3,54 cala. Jest to dotykowy wyświetlacz TFT o dość niewielkiej rozdzielczości 640 na 960 pikseli przy ich zagęszczeniu na poziomie 326 ppi. Jeśli zastanawiacie się, jaka jest tu ochrona, no to specyfikacja sprzętu mówi o szkle 7H Panda. Tył i boki tłumacza wykonano z bardzo przyjemnego w dotyku tworzywa sztucznego. Na górnej krawędzi umieszczono długą diodę LED, która przybiera różne kolory. Na przykład podczas tłumaczenia jest niebieska, a podczas ładowania czerwona. O, właśnie go sobie tutaj ładuję, więc możecie zobaczyć, jak zaświeciło się na czerwono. Jeśli chodzi o samo ładowanie, no to tutaj używana jest klasyka z 2025 roku, czyli klasyczny port USB-C. Tłumacz jest dostępny w czterech kolorach. Tutaj widzicie bardzo klasyczny Phantom Black, natomiast inne barwy są też bardzo spoko, a mnie akurat ujął ten model fioletowy. Mamy tutaj fizyczne przyciski na bocznych krawędziach. Jest aparat z matrycą 13 megapikseli, jest bateria o pojemności 2500 mAh. Całość napędza czterordzeniowy procesor, mamy tutaj 3 GB pamięci RAM i 32 GB wbudowanej pamięci na dane. I ze specyfikacji to w zasadzie tyle. Bez wątpienia największym plusem tłumacza Vasco Q1 jest karta SIM. Zapytacie, czy można udostępniać za jej pomocą internet smartfonowi. No nie, nie można za jej pomocą stworzyć hotspota, więc jak sobie pojedziecie za granicę, no to nie będzie to wasz mobilny router, niestety. Więc po co w sumie ta karta SIM? Ano po to, że tłumacz co do zasady działa w oparciu o internet. No ale jeżeli pojedziecie sobie za granicę i w ogóle jakby Odejdziecie od sieci Wi-Fi, no to nie będzie tego połączenia z internetem. No tutaj właśnie sęk w tym, że przez ten wbudowany będzie. I to jest mega fajna rzecz, no bo bierzecie tłumacza, jedziecie gdzieś na daleką wycieczkę i kompletnie nie musicie się zastanawiać nad tym, czy musicie kupić dodatkową kartę SIM, czy musicie się połączyć przez Wi-Fi gdzieś z jakiegoś hotspota. No tutaj po prostu to będzie działać. Natomiast tak jak powiedziałem, ten dostęp do internetu ograniczony jest do tego, co robi tłumacz i tak naprawdę do tłumaczeń. Nie zjeździłem niestety całego świata, żeby sprawdzić, czy wszędzie działa. Natomiast tutaj mamy łączność 4G, która według producenta działa w blisko 200 krajach, więc naprawdę sporo. Do tego mamy też Wi-Fi 2,4 GHz i Wi-Fi 5 GHz, więc serio, żeby używając tego tłumacza nie mieć dostępu do internetu, no to trzeba się nieźle nastarać. Vasco względem poprzedniego modelu powiększyło bazę dostępnych w translatorze języków. Tym razem w trybie głosowym mamy 86 języków, w trybie tekstowym 108 języków, w trybie zdjęć natomiast 113. Tłumaczenie w czasie rzeczywistym to już jednak tylko 53 języki. Tylko oczywiście to taki trochę żart, bo to wciąż jest serio bardzo dużo. Śmiało więc można powiedzieć, że z takimi bazami tłumaczeń ten tłumacz to tłumacz przez duże T i duże Cz. Natomiast jak to działa w praktyce? Ano powiem Wam, że bardzo fajnie. Trybów pracy mamy tutaj kilka. Mamy rozmowy i to jest po prostu tłumacz 1 na 1. No i powiedzmy, że chcecie sobie porozmawiać z kimś mówiącym w innym języku. Ustawiacie więc sobie jeden język jako polski, drugi jako język obcy. Są one wtedy przyporządkowane do fizycznych klawiszy na boku obudowy. Mówicie, tłumacz od razu tłumaczy tekstowo i bardzo szybko odczytuje też treść waszej wypowiedzi w innym języku przez wbudowany głośnik. Potem swój przycisk wciska druga osoba, która mówi w innym języku. Wy po krótkiej chwili macie na ekranie przetłumaczony i odczytany tekst i działa to naprawdę sprawnie i serio nie mam tu nic do zarzucenia, bo początkowo obawiałem się, że będzie to po prostu działać długo i trzeba będzie długo czekać. I na pewno w tym tłumaczu, o którym wspominałem na samym początku filmu, w modelu sprzed 4,5 roku, no działało to dużo wolniej, tutaj zdecydowanie jest ta różnica, ja ją widzę i serio działa to po prostu bardzo płynnie. Zaciekawiały wyglądem, kiedy producenci nie bali się eksperymentować.
まるでスクリーンがケースに接着されているかのようですが、若い人たちがどう受け止めるかはわかりませんが。
Interfejs jest prosty, pomysł z przyciskami fizycznymi bardzo dobry, serio, fajnie to zostało rozwiązane. Mamy też tryb tłumaczenia rozmów telefonicznych. Też to jest fajny pomysł i przydatna funkcja i tak naprawdę jedyny minus to jest dodatkowa opłata. Na start dostajemy 10 bezpłatnych minut takich tłumaczeń, natomiast później trzeba już dokupić pakiety, a te są niestety drogie, bo kolejne 10 minut kosztuje aż 25 zł. No, powiem Wam, że jestem bardzo ciekawy, jak to Vasco rozwiąże w kolejnych miesiącach, kolejnych latach, czy obniży te ceny. Bo kurczę, no jednak te 25 zł za 10 minut tłumaczeń rozmów telefonicznych to jest sporo. Zdjęcia to tryb, w którym translator Vasco tłumaczy treść, jaką widzi obiektyw. Natomiast nie robimy tego jednak w czasie rzeczywistym i najpierw trzeba zrobić zdjęcie tekstu na przykład na opakowaniu, gdzieś tekstu na jakiejś kartce. Później wybieracie język, jak już macie zrobione to zdjęcie.
Wybieracie język, na jaki chcecie przetłumaczyć ten tekst, który został uwieczniony przez aparat na zdjęciu. I wtedy tekst na zdjęciu jest tłumaczony i zastępowany. I powiem Wam, że działa to naprawdę bardzo szybko, a przetłumaczony tekst jest nanoszony na oryginalne zdjęcie, jakby przykrywa ten oryginalny tekst. Natomiast wszystko jest jak najbardziej czytelne w tych sytuacjach, kiedy ja z tego korzystałem, nie miałem z tym problemów. I w sumie jedyny minus to jest sam aparat, który, no powiem Wam, wydaje się taki trochę przymulony, szczególnie jeśli jesteście przyzwyczajeni do aparatów we flagowych smartfonach. Opcja tekst to natomiast po prostu tłumaczenie tekstu. Wpisujecie go ręcznie albo nagrywacie mikrofonem. No po prostu najbardziej klasyczna funkcja tłumacza. Jest jeszcze czat grupowy, ale nie miałem okazji z niego skorzystać, bo jak rozumiem dzieje się on pomiędzy posiadaczami tłumaczy Vasco. No a ja nie miałem akurat żadnych znajomych, którzy w tym samym czasie korzystali z tego sprzętu, więc po prostu nie miałem jak tego sprawdzić. No w związku z tym przeczytam Wam, co producent pisze o tej funkcji na swojej stronie, na stronie produktu. Razem raźniej, stwórz czat, zaproś uczestników za pomocą kodu QR i konwersujcie nawet w 100 osób w 107 językach w czasie rzeczywistym. Dzięki funkcji Multitalk znajdziesz wspólny język z grupą znajomych i poczujesz potęgę klarownej komunikacji w biznesie. No, powiem Wam, ktoś miał niezłą wenę twórczą, żeby to napisać, ale jakby ten opis dokładnie wyjaśnia, jak działa ten czat grupowy. Vasco Q1 ma jeszcze tryb klonowania głosu i to też jest mega fajny pomysł, szczególnie w czasach AI i fajnych usług w stylu Eleven Labs. Nie wiem, czy korzystaliście kiedyś z tego klonowania głosu w Eleven Labs. Ja korzystałem, naprawdę bardzo fajnie to działa. Jak to działa tutaj? Otóż włączamy to klonowanie głosu, wyrażamy zgodę na to, żeby ten został głos nasz sklonowany. Określamy też czas, jaki Vasco będzie przetrzymywał, magazynował, więził nasz model głosu, który zostanie utworzony. Tam można wybrać różne zakresy czasowe. Nagrywamy próbkę. Potem dzieje się ta cała magia AI, no bo to też korzysta z AI to klonowanie. No i jak już zostanie ten głos sklonowany, no to można korzystać z naszego głosu podczas jakby tłumaczeń, które robi ten tłumacz. Czyli nie musimy korzystać z tych wbudowanych lektorów, z tych wbudowanych modeli głosowych, które są w tłumaczu, możemy korzystać z naszego głosu. I to jest naprawdę bardzo fajny pomysł, dlatego że stwarza to sytuację, w której ta rozmowa z użyciem tłumacza jest taka bardziej naturalna, no bo ta osoba, z którą rozmawiacie, słyszy nie głos czyjś, tylko głos nasz. Niby drobiazg, ale bardzo fajna rzecz pod kątem tego, że Vasco cały czas to rozwija. Witajcie serdecznie, mam nadzieję, że dobrze bawiliście się podczas oglądania tego materiału.
皆さん、こんにちは。このビデオを楽しんでいただけたら嬉しいです。
Norwegia to bez wątpienia królestwo black metalu.
Norge er utvilsomt black metal-riket.
Natomiast tak cały czas mówię, że szanuję te nowości i szanuję te pomysły, które robi Vasco, jakby nie zmieniam tego zdania, bo to jest bardzo fajne, że rozwijają te tłumacze, a nie tylko po prostu wypuszczają kolejny model. Natomiast no, oni muszą to po prostu robić, żeby jakoś usprawiedliwić wypuszczanie kolejnych modeli i żeby ludzie nie kupili sobie któregoś poprzedniego i w ogóle nie interesowali się nowymi odsłonami. No to musi być coś nowego, coś fajnego i coś nowoczesnego, a że jeszcze w tym świecie tłumaczy jest trochę do zrobienia, można to zrobić szybciej, lepiej, dodać jakieś dodatkowe funkcje, masło maślane. No to widać, że Vasco to robi i za to szacuneczek. Natomiast jak działa Vasco Q1 jako samo urządzenie? Całkiem sprawnie, tylko proszę, nie pomijajcie tego słowa całkiem, bo serio, czuć tutaj różnicę względem poprzednich modeli. Nie jest to jednak poziom płynności działania topowych smartfonów. Sprzęt tłumaczy naprawdę sprawnie, nie trzeba długo czekać, natomiast czuć w tym interfejsie i przy obsłudze takiego delikatnego laga, też czuć laga przy obsłudze ekranu dotykowego, więc nie jest to po prostu ten sam poziom płynności, jak mamy w topowych smartfonach. No jakby raczej w tych smartfonach z nawet nie średniej, tylko tej niskiej, średniej półki. Da się do tego oczywiście przyzwyczaić, natomiast czuć to po prostu, kiedy na co dzień się korzysta z topowych smartfonów, czy nawet takich średniopółkowych, płynnie działających, no to gdzieś taki delikatny niesmak jest. Z rzeczy, z którymi miałem jeszcze drobne problemy, no to muszę niestety wspomnieć o aktualizacji. Niby jest tu simka, ale jednak tłumacz do update'u potrzebował sieci Wi-Fi. I sęk w tym, że sieć Wi-Fi była połączona, wszystko było w porządku, a nie chciało się oprogramowanie tłumacza zaktualizować do najnowszej wersji. Okazało się, że jak zmieniłem z 5 GHz na 2,4 GHz, to wskoczyła ta aktualizacja. Nie wiem, czy to był powód, może to była kwestia sieci, natomiast obie sieci były połączone, obie sieci działały na komputerze, na telefonie, no a tutaj coś było nie tak. Także jak będziecie mieli problem z aktualizacją, no to zmieńcie sieć Wi-Fi na jakąś inną, jeśli macie w domu, albo właśnie na 2,4 GHz i w moim przypadku zadziałało. No i też translator dość długo się włącza po restarcie. Warto mieć to gdzieś z tyłu głowy, jak go sobie wyłączycie i będziecie go potrzebować za chwilę, żeby już był uruchomiony, no to będziecie musieli chwilę poczekać, więc raczej zostawiajcie go w trybie uśpienia. Mamy tu też mały ekran i to jest plus, jeśli chodzi o wygląd i wykonanie, i jakby cały design tego i fajność wielkości, bo można to schować do kieszeni, nie ma problemu. Natomiast jak widzicie, ta klawiatura ekranowa jest też bardzo malutka. I jak zobaczycie sobie wielkość mojego palca, który nie jest jakiś specjalnie duży i tych klawiszy, to się może okazać, że tak jak ja będziecie mieli trochę problem z trafieniem. To też jest kwestia przyzwyczajenia, no bo ja jestem przyzwyczajony do dużo większych ekranów w smartfonach i gdzieś te palce płyną po tym ekranie, pisząc po większych ikonkach liter. Tutaj one są małe, trzeba się do tego przyzwyczaić i przypominają się stare czasy, kiedy te ekrany dotykowe Ekrany dotykowe były mniejsze i trzeba było się trochę postarać, żeby trafiać w litery, które sobie wycelowaliście palcem. Czy polecam translator Vasco Q1? Wiecie co, to zależy. Jeśli czujecie, że potrzebujecie osobnego urządzenia do tłumaczeń, no to ten sprzęt jest serio sprzętem topowym, jest fajnie zaprojektowany, fajnie przygotowany, jest prosty w obsłudze, ma intuicyjny interfejs i na przykład dla osób starszych może być lepszym rozwiązaniem niż smartfon, wklikiwanie się gdzieś w aplikację, bo wszystko będzie wyciągnięte na wierzch i wszystko będzie działać sprawnie i będzie totalnie intuicyjne. Mamy ciekawy wygląd obudowy, dostęp do internetu i tłumaczeń z użyciem internetu, żeby to dobrze wybrzmiało, ale możemy sobie korzystać z tłumaczeń z użyciem internetu prawie na całym świecie, więc to jest mega fajne. Za tę simkę nie płacimy żadnego abonamentu, ona jest po prostu częścią tego urządzenia. Mamy sprawnie działające algorytmy tłumaczenia, mamy sporo ciekawych dodatkowych funkcji. Minus jest tu w zasadzie jeden i już doskonale możecie się domyśleć jaki. Jest to cena tego urządzenia. 2149 zł. Tyle w tej chwili kosztuje Vasco Translator Q1. I to jest dużo jak za urządzenie dedykowane tylko do jednej funkcji, bo jak sami doskonale wiecie, za te pieniądze kupicie niezłego smartfona, na którym po prostu zainstalujecie sobie aplikację, czy aplikację jakąś konkretną do tłumaczenia, od chociażby, nie wiem, darmowego tłumacza Google Translate. I tu jest decyzja totalnie wasza, bo Vasco Q1 sprawdzi się jako tłumacz zdecydowanie lepiej i będzie wygodniejszy w obsłudze niż aplikacja w smartfonie, no ale ta wygoda no trochę kosztuje i kosztuje ponad 2000 zł i musicie się po prostu zastanowić, czy za tę wygodę chcecie zapłacić ponad 2000 zł. No właśnie, wszystko zależy od tego, czego potrzebujecie. Znam ludzi, którzy kupili tłumacza Vasco, ten czy inny model i serio są zachwyceni, mówią, że super się sprawdza, ale znam też ludzi, którzy skreślają to urządzenie już w zamyśle, bo ono jest drogie, a służy w sumie tylko do jednego, do tłumaczenia i te tłumaczenia też można w podobny sposób tak naprawdę robić w aplikacjach zainstalowanych na smartfonie. Rozumiem oba podejścia, natomiast jestem bardzo ciekawy waszego, jestem bardzo ciekawy waszego zdania. I ode mnie to dzisiaj tyle. Kanał można zasubskrybować, można zostawić łapę w górę. Zapraszam do sekcji komentarzy. Tyle ode mnie. Trzymajcie się. Cześć.